Ej, myślisz, że będziemy kiedyś...
A nie, to szkata rozdała.
Myślisz, że będziemy kiedyś tacy duzi? Jak na przykład Ewron?
Ale witam. Jak Ewron?
No, chciałbyś być taki jak Ewron, duży?
Słyszałem, że on jest strasznie gruby, więc nie wiem, czy damy radę dobić.
Kur... Merghani, co ty pierdolisz?
To są żarty. <laughs>
<laughs>
Dobra, weź kurwa się uspokój, przecież to nie miała być żadna ta, <laughs> żaden atak. Kur... Widzowie. Żartuję, chciałbym być taki duży jak Ewron. To miałem powiedzieć?
Teraz już źle to brzmi, teraz już źle to brzmi.
<laughs> Nie, ja nie... No jak, no kurwa, no dobra, ty...
Teraz już totalnie źle, już nie mów nic, już proszę cię. No, dobra widzowie, robimy streama.
Musisz go zapytać.
Jak ja to mam narysować? No bo, no dobra, trudno, że się pomylił, no rysuję tak, jak zostało przekazane. Co to jest? Nie wiem, no niech będzie, że to, no bo nie wiem co innego. O, dobra, no to jest proste, patrzcie. Ale super to narysowałem.
Co ty rysujesz?
Nie wiem, chyba takie coś chyba. Że na przykład ten, tu jakaś kiełbaska. Tu jakiś ten, tu trochę wody. Ślina, dobra. Pa o, to był Pacman! Pacmana narysowałem, nice. Gówno z trawą? Nie no, co wy, widzowie. Tak, dołączy do Y F L, witam.
Si.
Merghani obraża dużego streamera.
Nie powiedziałem tak.
Dobra. No i dobra.
Merghani mówi grubas.
Dobra, no i wyszło skrzydło z worka, no.
Nie powiedziałem tak. Także...
Dobra, no i co z tego, że dałem Merghaniego w haśle?
Merghani o Ewronie.
Nie, o! No i mamy. Mamy.
<laughs>
Nie, nie!
Nie powiedziałem tak, to jest jakieś kurwa pomówienie.
Mergano z przyjacielem misiem
O!
No i
pomarańczą.
Uratowane, uratowane, uratowane.
pięknie.
B F F, nice.
Merkham i M R pomarańcza to ziomale.
<clears throat>
Ciemny i samu wita się z M R Pomarańcza.
Ciemny i Samu już do ciebie tak będą mówić, rozumiesz? Jesteś, będziesz odpowiednikiem Isamu, rozumiesz to?
Ciemny i samu.
To już jest, widzowie, to już jest kurwa mocny, mocny temat to jest.
Merghani versus Ewron.
No dobra, nie piszemy ani Merghani, ani, ani Multi.
Ej, nie było tak, to jest kurwa przerysowane.
Ja nie mogę, nie.
Merghani pokazuje środkowy palec.
No i tyle, i nie było już tematu.
No i na, o jak ładnie, jaki ładny kciuk.
No i nice.
Uśmiechnięty Mergano pokazuje środkowy palec hejterowi tobie.
<laughs>
No.
No fajnie, coraz, coraz lepiej
Nice. Gówno.
Merghani pokazuje kutasa.
ci... Eee!
<laughs>
Dobra, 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 <laughs> dobra.
No dobra.
Uff, uff.
Czekoladowe wymioty.
Nie może być za bardzo, wiecie, detailed.
Co to znaczy czekoladowe wymioty, kurwa?
Nie może być detailed. Nie może być za bardzo detailed. <laughs>
Ziomo bełta wali po sto staromiejskiej.
Ej, patrz jak podobnie, zobacz Merghani, pa! Niezłe, co?
Dobrze, dobrze.
Dobra, next.
Multi idzie do kościoła w święta okajgę?
O, super, znowu multi. Multi. O, ładnie.
Ładnie.
Ładnie, ale nie było czegoś takiego.
Multi idzie z koszyczkiem do kościoła.
Okej, okej, ładnie.
Trzyma się.
Trzyma się. Nie no, to jest kurwa łopata przecież. <laughs> To jest łopata narysowana.
Multi idzie do kościoła z koszyczkiem wielkanocnym.
Eee, wow, nice. Okej, dobra.
Czekaj.
Multi idzie z chlebem.
Multi w okularach przy ko.
A, dobra, to już wiem skąd to się zjebało. No nieźle, widzowie.
Young Multiko.
No, no to dobra. Wyjaśnione, wyjaśnione. Nice. <laughs> Nice.
Pentagram narysowałeś.
Young Multi i
Jak to? A, no i Julita jeszcze ten narysowała dobrze.
No tak, zamiast K.
Ty pewnie też dobrze. Super. Mega fajnie narysowałeś.
Young Multi E.
Dobra.
No to co miałem napisane narysowałem.
No tak, oczywiście, że tak.
Kowboj na koniu w lesie.
O! Kreatywne. Ale nie miałem czegoś takiego na pewno. Miałeś coś takiego?
Ej, kurwa, zimno mi. Idę po jakąś bluzę.
Multi w dredziarzu jeżdża.
No nie!
Komentuj, komentuj, prowadź streama.
Dobra, jaki dredziarz? Przecież tu jest ten! No nie, jak mogli to zjebać?
Nagi Multi jeździ na koniu.
No nie! <laughs> Nie, no nie mogę, widzowie, to jest jakiś po prostu...
Goły Multi popierdala na patyczaku.
Ładnie narysowałem, ale to jest pas jakby coś sumo. To jest pas jakby coś sumo.
Multi stoi na typie.
To jest jakby coś yy, tego. Pa, yy... No, pasy jak coś. Postać, ta, ta, to jest tak, widzowie, tak.
Young Multi siedzi na ludzik.
To jest tak, widzowie, jest, jest postać narysowana, automatycznie to jest multi. Albo Merghani. Smacznego serniczka, dziękuję, Chester. Dobra.
Multi rozbawia swoich widzów do rozpuku.
O, Bengi, super, Bengi, super. O, jest to naprawdę dobrze. Miało być, nie miało być pisania.
Young Multi kocha widza.
Nie, no widzowie, co? Zero popisu, zero popisu. Zero popisu, widzowie.
Multi dla widzów trzy.
Miało być bez pisania. O, to jest ładny, kurwa, rysunek, moim zdaniem.
Multi kocha serce.
Nie, no nie, nie, nie.
Nie, nie. Uuu, Mergani!
Multi ma duże serce.
Co się dzieje?
Jak ładnie narysowałeś, kurde.
Właśnie chujowo, nie miałem czasu.
Ładnie, ładnie. A Multi kocha serce.
Hmm.
Jestem widzowie, nie dygać.
Nie, no nie, co to jest za lobby? Mu! Mu, kurwa, krowa, mu!
<laughs> Mu.
Nie, no nie, widzowie. Ja nie mogę, co to jest za lobby?
Ej, kurwa, czemu to jest tak zimno? Ej, ktoś mi chyba wyjebał, jak szedłem po drodze, co to się dzieje?
Mepcha przepierdala pięć ka na keydropie.
Nie no, reklama.
Dobrze, z kodem M R G H pamiętajcie, dwa złote za darmo.
Nie, <laughs> nie.
<laughs>
Merghani uczy się hiszpańskiego.
No si, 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 signor. Widzisz, jest tam napisane.
Si, si.
Hasta la vista.
Mergano śpiewa piosenkę Teamix.
<laughs> No nieźle. Nieźle, Merghani. Bez pisania miało być!
Merghani śpiewa, hasta la vista.
Nie słyszałem tej zasady. Na ogrzewanie pieniędzy nie ma? Dokładnie, poproszę o jakiś donate.
Przestańcie. Dlaczego przestańcie wysyłać milionerowi
Bo...
H jest nieme kurwa.
pieniądze?
<laughs> Milionerowi.
<laughs> Ha, jest niemy. Przestańcie wysyłać pieniądze temu. Kurwa. Yy,
Nitro uczy hiszpańskiego.
<laughs> Tylko pieniążki w głowę?
milionerowi.
Dokładnie tak.
Widzowie, on ma dużo deali, widzowie, on ma dużo deali. Yy, Keydrop, ja nie mam żadnego deala. Dawajcie mi pieniądze.
Miał deala z H B O Go, widziałem wczoraj.
Smutne oczy ze szkła.
To nie jest deal! No ja pierdolę, on nie wie.
To nie jest deal, widzowie, słyszeliście?
Nie, on nie wie.
H B O Go.
Szklane oczy.
Ale to nie jest... Ja ci zaraz powiem, co to jest.
Przepraszam, czy tutaj jest logo Netflixa? Kurwa, to nie jest deal, przecież widzowie.
Okulary.
<laughs> No nie jest deal, bo stary to jest z takiej strony.
No, ta.
Rozumiesz? Ja ci zaraz po... No kur... Ej, on mi nie wierzy, widzowie.
Okulary.
Z takiej strony get hero kropka com, <laughs> tak się strona nazywa.
Nie! Nie! Nie, nie, nie. Patrz, ja ci zaraz pokażę.
Ale okulary zajebiste, skinek,
Kwadratowe
No.
skokie.
okulary.
Mega dobre. To nie deal, widzowie. Ja nie mam deala żadnego. Przysięgam. No, no nie, no nie, dobra,
Masakra to jest.
Przyciemniane okulary.
dobra. Ja muszę wyjaśnić Merghaniego teraz. Słuchaj, jest taka strona jak...
Mhm.
Jest taka strona jak yy, ten. InStreamly.
No.
Wpisz. In...
Nie chce mi się, ale no powiedzmy.
Nie no, wpisz, wpisz, nie no, wpisz. Nie no, wpisz.
Pokażę linka, jak będę wpisywał.
InStreamly i tam masz coś takiego, że możesz się zalogować i masz takie mikro partnership, że na przykład za tysiąc wyświetleń płacą ci piętnaście ziko i dodajesz to do O B E.
No. Czyli to nie jest deal.
No nie, bo każdy sobie może to wziąć, kurwa.
Aha.
Ty też możesz. Rozumiesz? I to są randomowe jakieś w ogóle reklamy. Po prostu reklamy.
Zamk multi lize dupę dla Evrona z Team
Aha!
Ile z tego, ile z tego idzie wyciągnąć?
H S E.
Nie wiem, z trzysta złotych zarobiłem może. Dobra, czekaj, bo tu są rysowane rzeczy.
Multi jebie serem porwalo
Mhm.
No, zajebiście, kurwa.
Stinkichis.
Jebie serem, ja jestem czysty, kurwa. <laughs> Nie, no nie mogę.
Głowa Multiego śmierdzi serem.
Ale nie śmie...
Nie, no dobra, akurat ten ser jest ładnie narysowany. <laughs>
Merghani Stinky Hes.
Co ty kurwa napisałeś?
Ej, zajebałem się, zamyśliłem się, kurwa.
Nie, no nie mogę! Nie mogę!
Miał być Young Multi, pojebało mi się, widzowie.
Ja nie mogę!
Merghani Stinser.
Nie, no nie mogę! Nie mogę!
<laughs>
Co jest z tym lobby nie tak?
Trochę mi się to pomyliło akurat.
Merghani out!
Merghani Stinky Hes.
Ewron pięć złotych, masz na ogrzewanie, ale nie wyzywaj. Spoko, zgoda. Dzięki za piątkę.
<laughs> Ja pierdolę.
M R.
Spoko, zgoda.
Pomarańcza ocieka dripem?
Kim jest kurwa mister Pomarańcza? Możecie prze...
No mister Pomarańcza był taki youtuber kiedyś.
Ale... Naprawdę?
No i to był twój kanał chyba nawet.
M R Pomarańcza jako emotka cold face.
Co ty gadasz?
Kamil Ekszer pięć złotych na ogrzewanie, dziękuję bardzo.
Jaki mister... Jaki, jaki...
Ej, no był taki youtuber, mister Pomarańcza, ja nie wiem, czy to nie był Mandzio albo ty.
<laughs> O kurwa.
Awatar szczerzy zęby, bo pada deszcz.
No serio, kur...
Jak to Mandzio? Co ty gadasz w ogóle?
No był taki youtuber.
Nie było takiego youtubera, stary.
Był.
Straszny niebieski chłopak patrzy na C B w deszczu.
Ale to nie jest straszny przecież, to jest miły człowiek za oknem, wpuść go do domu.
Szklana pogoda.
Szkla, szklana pogoda! Co ty, na, co ty napisałeś? <laughs> Ja co napisałem?
No taka piosenka.
W marcu jak w garncu.
No jest.
W marcu jak w garncu!
A nie pan Śmietanka? No mógł to być pan Śmietanka, ale mister Pomarańcza też był taki youtuber z Minecrafta.
Co to kurwa jest? Ja pierdolę, w marcu jak w garncu i chuj.
Multi to ziol.
O mój Boże, nie.
Tak, jest dodany podpis na Steam.
No i dobrze.
Multi to wziął.
Multi jara śmiesznego papieroska.
O. Tak. Nice, nice.
Wow.
Dredziarz pali zioło.
I tutaj powinien być narysowany ten z ekipy. Ej, kurwa, z, z tego, z, z od Kruszwila.
Od kam-, od Kamusia.
Multi jara sobie bulbozaura lolka.
A, od Kamusza. Tak, racja, racja, racja. Fajne, fajny Bulbozaur, bardzo fajny, kreatywny film.
Multi z krwawiącymi włosami zjada nogę robaka.
Ja nie miałem tego.
O kurwa, nie! Dlaczego ktoś tak to...
No to już wiem, czemu tam, dlaczego tego nie miałem.
Young Multi zjada gówno?
Ty jesteś zjebany!
No tak to wyglądało.
Jaki ty jesteś zjebany!
No tak wyglądało. <laughs>
Nie, no nie mogę. Nie, no nie mogę, no. Jak mój...
Zimno tutaj widzowie, kurwa, nie no, to nie może
Ja tam
Dredziarz wyzywa widzów, bo dają za mało hajsu.
tak być.
chuje. O mój...
Mopciu wyzywa widzów od kutasów.
Ogrzewanie włącz? Nie mam ogrzewania, widzowie, bieda.
Co ja narysowałem?
Young Multi myśli o zbereźnych rzeczach w Minecraft.
No bo to miało być taki kutas z kobla. Co to jest? O co chodzi z tym?
Multi ma ochotę zagrać w Minecrafta na kwadratowej.
Nie mam.
Żyjesz?
Nie mam ochoty.
Nie?
Nie mam.
Nie. Myślałam, że mam zawał w pewnym momencie.
Nie mam ochoty. Co to kurwa jest?
Tak?
Ja tak się zaczęłam trząść cała.
Multi patrzy na kwadratowa masakrę.
Nie no, mam dość, mam dość.
Multi a obok blok trawy.
Pięknie, pięknie.
Jupiter.
<clears throat> Nie no, M, nie, nie pisz tak. Nie pisz tak. Dobra, dobra i zobaczmy.
Nie pokazuj takich rzeczy tu.
Dziękuję za sto bitsów.
Merghani zbija pionę z Adamem Małyszem.
Pokazujesz psa.
Siema.
Czemu psa nie może pokazać?
No nie może, bo go pofarmowaliśmy na różowo jak chmurkę.
Mergano przybija pionę z
<laughs>
Wow!
widzem.
Yo!
Żartuję, nie zrobiliśmy tego.
Yo, widzowie!
Co?
We... Weź...
pięć złotych, to masz na ogrzewanie, kaszalocie.
Merghani przybija piątkę z widzem.
Dziękuję za pięć złotych.
Weź się to zszatujcie i do szotka, szybko.
No nie po... Chmurka!
<laughs>
<laughs>
Merkham bije widzów sadgę.
Jak ja ci hajs miałam oddać?
Jaki hajs? No bo przejebałeś wczoraj dwa tysiące.
Ło kurwa, ale ich spałował.
Na ogrzewanie,
Jak ja ci
Multi bije widzów,
dzięki.
powiedziałam złotym tą,
którzy nie wysłali
Ty mi powiedziałeś na
a ty
donate.
lewo. No nie, no nie jest pofarbowana.
Nie.
Pokaż się chmurka.
<laughs> O nie! Co ty tam za
Czekajcie.
Multi przekopuje gościa, co daje
dźwięki wydajesz? O, pies!
Nie jest pofarbowana.
donate zero Z L.
Patrzcie, pies! Czekaj, muszę tutaj widzom pokazać.
This is chmurka. Zobacz tu. Gdzie ty patrzysz?
Pies! Patrzcie!
Zajebię go zaraz. <laughs>
Kto go zajebie?
<laughs> Jenny chce Skinexa.
Czemu ona tak powiedziała, że zajebie go zaraz?
Beef. Bo ona nienawidzi Skinexa. sto bitsów, dziękuję na ogrzewanie.
Ale to o psie było chyba.
A nie, to dawać ma z Mandziem fona.
To było o psie chyba, słyszysz?
Co psie?
Max, dziękuję za suba. No, że zajebać go chce. A niech on coś powie, niech on coś, niech on coś powie.
Nie, to było o Skinexie. Kto, pies?
Ona, ona czy on? To jest ona czy on?
Ona.
Ona, niech on...
Kto?
No pies!
Pies?
No pies!
Daj głos. Yuki. Uh, daj głos.
Do mikrofonu, do mikrofonu.
Daj głos do mikrofonu. Tutaj masz mikrofon, proszę.
Łe.
Muszę, muszę jej coś dać w zamian, na przykład papierek.
Łe.
Daj głos.
Daj głos.
Szybko.
Uh.
Łe.
<laughs> Uh.
Łe.
Daj głos. Uh.
No.
Szybko.
Szybko.
Uh. Muszę jej tak robić, bo ją tak nauczyłem.
Wstydzi.
Ona się wstydzi przed kamerami.
A, rozumiem.
Dobra.
Słodki. Takie psy są słodkie.
Daj głos.
To są, y, to jest Shiba, tak?
O, ta, ej, nie rób jej tak, bo ona będzie wskakiwała.
S słodki piesek.
Daj głos.
<laughs>
Głos. O!
Wow!
<laughs>
Było!
Było, widzowie.
Było! Nice. Fajny, fajny pies.
Czy to ostatnia książka? Album?
Co? Tak.